Śmierć pokonana. Śmierć pokonana, zasłona rozdarta, zamilkł już grzech i zamilkł grób. Głośno brzmi niebo, chwałę Twą wielbiąc, bo z martwych wstał nasz Pan i Bóg. Graj, Tomek. Nie masz rywala, nie masz równego, na zawsze rządzisz w mocy swej. Twoja jest chwała, Twoje królestwo, a imię Twe najwyższe jest. Śmierć pokonana, zasłona rozdarta, zamilkł już grzech i zamilkł grób. Głośno brzmi niebo, chwałę Twą wielbiąc, bo z martwych wstał nasz Pan i Bóg. Nie masz rywala, Jezus nie ma rywala, nie ma równego. Na zawsze rządzisz w mocy Twej. Twoja jest chwała, Twoje królestwo, a imię Twe najwyższe jest. Graj, Tomek, dla Jezusa. Zobaczcie, jak jest pięknie. Nieważne, czy tu pada deszcz, świeci słońce, mamy piękny śnieg. My w tym miejscu jesteśmy po to, żeby uwielbić Jezusa tym, że z wami dzielimy się prawdą o Nim. Tym, że z wami dzielimy się tym, jak piękny jest On i jak bliski może być twojemu sercu.
Wyobraź sobie, że to On przyszedł na tą ziemię. Przyszedł na tą ziemię w ludzkim ciele, tak jak ty, w takim samym ciele, taki sam człowiek, bo pokochał kogo? Ciebie, tak, że oddał za ciebie swoje życie. Jest powiedziane, że pokochał nas, ludzi, tak, że życie swoje dał, ażeby ten, który uwierzy, nie zginął, ale był uratowany i miał życie wieczne. Nie ma w inny sposób. Nie ma innego sposobu na niebo, nie ma innej drogi, nie ma jakiegoś czyśćca, jakiegoś obmycia, jakiejś tam opłaty, czy jakiejś tam karteczki, którą dasz, albo pielgrzymki, że coś zrobisz. Jest taka prosta droga, prosta i jasna, jak teraz tutaj jest jasno, bo mamy śnieg. Prosta, jasna droga. Przyszedł Jezus, umarł za ciebie, na krzyżu nie został, pokonał śmierć, wziął na siebie cały grzech, wstał z martwych, żebyś ty mógł być uratowany. I pytanie dalej do ciebie. Co ty dalej z tym zrobisz? Bo śmierć jest pokonana. Zasłona, która oddzielała ludziom dostęp do Jezusa, jest rozerwana. Co ty w ogóle dalej robisz z tą prostą informacją? Bo tu chodzi o twoje życie. Nie chodzi w ogóle o jakieś tam inne dziwne sprawy. Nie chodzi o twoją pracę, rodzinę, pieniądze czy ich brak. Chodzi o to, co ty robisz z informacją o Jezusie. Dzisiaj w ten dzień, dzisiaj gdzie mróz, śnieg i tak dalej. Co ty robisz z tą informacją? Co dalej robisz w swoim sercu z tą informacją, że rozdarta jest zasłona, która oddziela ciebie przed dostępem do Jezusa, że masz prosty dostęp, że możesz spojrzeć w Jego oczy. Zadaj sobie pytanie, czy patrzyłeś kiedyś w Jego twarz? Patrzyłeś kiedyś w twarz Jezusa? Czy ty tego doświadczyłeś? Czy doświadczyłeś jakiegoś czegoś indywidualnego z Bogiem? Takiego czegoś, że możesz powiedzieć, tak, wiem, On jest. Czy w ogóle spróbowałeś? Ludzie, czy macie własne doświadczenie z Bogiem? Czy masz doświadczenie z Jezusem? Czy tylko chodzisz tutaj po tych ulicach i mówisz, On jest taki, jak mi powiedzieli w szkole. On jest taki, jak mi powiedzieli rodzice. On jest taki, jak mi powiedzieli w kościele. Czy polegasz na opinii innych ludzi? Czy masz własne doświadczenie z Jezusem?
Czy ty jako człowiek myślący i mądry pokusiłeś się o tyle, ażeby powiedzieć: mam własne doświadczenie z Jezusem, mam własną opinię? Masz czy nie masz? Czy wyrobiłeś sobie opinię na podstawie tego, co ktoś ci powiedział? Bo my dzisiaj tutaj jesteśmy w piękną pogodę po to, żeby ci powiedzieć, że musisz mieć takie doświadczenie. Tylko wtedy, kiedy ty do Niego zawołasz, potrzebuję cię poznać, sprawdzić to, czy jesteś żywy i prawdziwy, doświadczyć ciebie, będziesz mógł stwierdzić jasno, że On istnieje albo nie. A zapewniam cię, że przyjdzie i da ci się poznać, że jest żywy i będziesz miał indywidualne, własne doświadczenie. A gdy staniesz z Nim twarzą w twarz, to On ci pokaże, jaki jest. I ty będziesz wiedział od razu, że żyjesz bez Niego i że Go potrzebujesz i że potrzebujesz spokutować z tego, jak żyłeś. Potrzebujesz po prostu pojechać w drugą stronę. Że twoje życie bez Niego jest życiem bez Niego. Będziesz miał wolny wybór, czego chcesz dalej, ale na 100% będziesz wiedział, że żyłeś bez Niego i że twoje życie było puste. I dalej sam wybierzesz, czego chcesz. Bo będzie przed tobą błogosławieństwo i druga droga i przekleństwo. Możesz wybrać, ale przynajmniej będziesz wiedział, że stanąłeś z Nim twarzą w twarz, że to nie baśnie, nie bójdy i nie bajki, co ci opowiadali, ale że można stanąć twarzą w twarz, że On jest żywy i można, patrząc w tą twarz, dokonać wyboru. Pojechać w tą stronę, gdzie są błogosławieństwa, pojechać w tą, gdzie jest życie, albo powiedzieć: nie chcę tak żyć i pójść w drugą stronę. Weź dzisiaj po prostu zawołaj: Jezus, jak Ty jesteś żywy, to ja potrzebuję to sprawdzić i się dowiedzieć. Jak Ty jesteś prawdziwy, to ja potrzebuję to zobaczyć i poznać. Wiem, że mam wolną wolę, wiem, że mogę wybrać, wiem, że nikt mnie nie zmusi, ale potrzebuję dowiedzieć się, czy Jezus to żywy, żyjący Bóg, Syn Człowieczy, o którym jest powiedziane, że przyszedł na ziemię, umarł za człowieka i wrócił do nieba, pokonał śmierć. Te doświadczenie, które ty będziesz miał indywidualnie, nie to, że coś będziesz znał z opowieści, pozwoli ci dokonać wyboru.
Raczej przyjdzie do ciebie przekonanie, jak nie będziesz miał sztywnego karku i twardego serca, że Go potrzebujesz, że twoje życie bez Niego jest puste. A wtedy możesz po prostu do Niego powiedzieć: potrzebuję Ciebie, nie chcę dłużej żyć bez Ciebie, chcę Ciebie poznać. Wiem, że jesteś dobry Bóg, dobry Pan, który ma mnóstwo dla mnie tylko lepszych rzeczy. Ale przynajmniej będziesz już decydował świadomie. Gdy wrócisz dzisiaj do domu, czy gdy będziesz jeszcze szedł, spacerował, po prostu powiedz: potrzebuję się dowiedzieć, Jezus, czy Ty żyjesz. Potrzebuję się dowiedzieć, co się stało tam na krzyżu, co się stało dla mnie. Potrzebuję mieć moje doświadczenie z Tobą, moje własne. Nie bój się, masz wolną wolę, nic się nie stanie wbrew Tobie. Bóg niczego nie zrobi wbrew Tobie. Do końca będziesz miał wybór, ale będziesz miał też doświadczenie. Nie możesz powiedzieć, że On nie istnieje, jeżeli nie zawołałeś do Niego: daj mi się poznać, jeżeli jesteś prawdziwy. Nic ciebie to nie kosztuje, nie ryzykujesz nic, a zyskać możesz bardzo dużo. Możesz zyskać to, że twoje imię będzie zapisane w księdze żywota, w księdze życia, która gwarantuje ci to, że pójdziesz do nieba. Bo niebo to jest dom tych, którzy uznali Jezusa za swojego Pana i Zbawiciela. I możesz być jednym z nich, nawet jeżeli w tym momencie twierdzisz, że jesteś ateistą, to ze szczerego serca możesz powiedzieć do Jezusa: jeżeli jednak jesteś żywy, to ja potrzebuję się dowiedzieć i poznać to, że taki jesteś. A jeżeli nie, to zostaniesz w tym swoim przekonaniu. Tego wam życzę, żebyście tak wołali i żebyście tak doświadczali. Dziękuję.